Mężczyzna drwił z Boga każdego dnia, aż pewnego dnia Pan dał mu niezwykłą lekcję. To, co dzieje się na końcu, jest niewiarygodne. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić wzruszające historie takie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać kolejne. Józef Kowalski przekręcił klucz w zamku i powoli pchnął drzwi swojej restauracji, jak robił to każdego poranka. Był to gest mechaniczny, nieświadomy, niemal bez znaczenia. Kiedyś, lata temu, otwieranie tego miejsca niosło ze sobą radość, ekscytację, cichą satysfakcję. Teraz było to tylko przypomnienie, że czas nieubłaganie płynął, zabierając ze sobą wszystko, co kochał. Wnętrze restauracji było dokładnie takie samo jak zawsze. Stare, drewniane stoły, starannie ułożone obrusy, znajomy zapach świeżego chleba i kawy. Na ścianach wisiały zdjęcia, czarno-białe wspomnienia przeszłości. Na jednym z nich Klara, jego żona, śmiała się radośnie, trzymając w rękach miskę pełną pierogów. Józef pamiętał ten dzień. Światło wpadało przez okno, złociło jej włosy, a ona mówiła coś o tym, że jedzenie powinno być przygotowywane z miłością, bo wtedy smakuje inaczej. Teraz to były tylko obrazy, pusty śmiech uwieczniony na papierze. Józef odłożył klucz na ladę i przesunął dłonią po twarzy. Otworzył restaurację jak zawsze, punktualnie, choć nie było jeszcze nikogo. Klienci zaczynali przychodzić dopiero później, ale on potrzebował tej chwili samotności. Przechodził przez salę, sprawdzając, czy wszystko jest na swoim miejscu, krzesła równo ustawione, sztućce dokładnie ułożone, sól i pieprz tam, gdzie powinny być. Jego ruchy były niemal rytualne. Każdy gest powtarzał się dzień po dniu, jakby w tej powtarzalności mógł odnaleźć sens, którego życie już mu nie dawało. Nie chciał zmian, nie chciał nowości. A jednak tego dnia zmiana przyszła, otwierając drzwi jego restauracji z cichym skrzypnięciem. Walentyna Zielińska. Była młoda, ożywiona, pełna czegoś, czego on już dawno nie miał – wiary. Nie tylko w Boga, jak się później okazało, ale w ludzi, w dobro, w to, że świat mimo wszystko miał sens. To było coś, co drażniło go już od pierwszego spojrzenia. Dzień dobry, panie Józefie. Jej głos był jasny, ciepły, ale w jakiś sposób nieproszony.
Podniósł wzrok z nad kontuaru i spojrzał na nią krótko. Była ubrana skromnie, ale schludnie, biała bluzka, ciemna spódnica, a na szyi zawieszony złoty krzyżyk, który od razu przykuł jego uwagę. Nie odezwał się od razu. Wrócił do swojej pracy z zamiarem zignorowania jej energii, której wcale tu nie chciał. Bądź punktualna. Pracuj ciężko, bez zbędnych rozmów. To były pierwsze słowa, jakie do niej skierował. Proste, surowe, bez miejsca na jakiekolwiek ciepło. Walentyna uśmiechnęła się jednak tak, jakby nie zauważyła chłodu w jego tonie. Kiwnęła głową i od razu zabrała się do pracy. Poruszała się lekko, z jakąś naturalną gracją, która wydawała się nienaturalna w miejscu tak poważnym i ponurym jak ten lokal. Układała sztućce, poprawiała obrusy, wycierała kurz z półek, a przy tym nuciła coś pod nosem. Melodię, której Józef nie znał i nie miał zamiaru poznawać. Starał się ją ignorować, ale jego wzrok raz po raz przyciągał ten cholerny złoty krzyżyk. Nie znosił takich rzeczy. Nie znosił ludzi, którzy mówili o Bogu, jakby naprawdę był gdzieś tuż obok, jakby słuchał, jakby się troszczył. Nie miał ochoty na rozmowy. A jednak rozmowa się zaczęła. Czy wierzy pan, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu? Zapytała nagle, gdy razem przygotowywali poranną kawę. Józef zamarł na sekundę, zanim parsknął krótkim, suchym śmiechem. Nie, życie po prostu się dzieje, bez powodu, bez sensu. Ludzie próbują dopisywać historię tam, gdzie ich nie ma. Nie patrzył na nią, ale czuł jej spojrzenie. Było pełne czegoś, czego nienawidził. Współczucia. Ja wierzę, że Bóg nas prowadzi, nawet jeśli nie zawsze rozumiemy dokąd. Tym razem spojrzał na nią ostro. Jeśli On tak bardzo prowadzi, to czemu pozwolił mojej żonie umierać w bólu? Czemu pozwala ludziom tracić wszystko, co kochają? W restauracji zapadła cisza. Walentyna nie odwróciła wzroku. Przez chwilę wyglądała, jakby miała coś powiedzieć, ale zamiast tego tylko lekko skinęła głową. Będę się za pana modlić. Rób co chcesz, ale nie licz na to, że ci podziękuję. I wtedy zadzwonił telefon. Józef odebrał bez emocji, gotów na jeden z tych zwyczajnych telefonów. Dostawa, rezerwacja, coś trywialnego. Ale głos po drugiej stronie sprawił, że całe jego ciało zesztywniało. Dzień dobry, mówi doktor Kaczmarek ze Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. Pana syn, Marcin Kowalski, miał poważny wypadek. Jest w śpiączce. Proszę przyjechać jak najszybciej. Telefon zatrząsł się w jego dłoni. Nie odpowiedział nic. Po prostu odłożył słuchawkę, wstał i wyszedł.
Nie spojrzał na Walentynę, nie spojrzał na nikogo. Za sobą zostawił restaurację i wszystko, co w niej było. Józef siedział przy szpitalnym łóżku swojego syna, wpatrując się w jego blade, nieruchome ciało. Marcin wyglądał, jakby spał, ale Józef wiedział, że to nie był zwykły sen. To była cisza, która mogła trwać wiecznie. Rurki podłączone do jego ciała, powolny rytm monitora serca. Wszystko to tworzyło dźwięki, które wbijały się w umysł Józefa, ale nie docierały do jego serca. Siedział nieruchomo, z dłońmi splecionymi w pięści, czując, jak coś w nim powoli umiera. Nie pierwszy raz siedział tak obok kogoś, kogo kochał, czując, że życie wymyka się z jego rąk. Doktor Kaczmarek podeszła do niego, jakby ważyła każde słowo. Pański syn, jego stan jest krytyczny, obrażenia są poważne, a mózg doznał urazu. Jakie ma szanse? Głos Józefa był suchy, mechaniczny. Lekarka westchnęła, jakby nie chciała odpowiadać. Nie możemy niczego zagwarantować. Może się obudzić za tydzień, za miesiąc, albo nigdy. To zależy od jego organizmu. Na tym etapie musimy czekać, czekać. To słowo zawsze go prześladowało. Czekał, aż Klara wyzdrowieje. Czekał, aż przestanie cierpieć. A potem czekał, aż ból po jej śmierci stanie się mniejszy. Nigdy się nie stał. Teraz miał czekać na Marcina. Oparł łokcie na kolanach i ukrył twarz w dłoniach. Czuł, że grunt usuwa mu się spod nóg, że znów spada w tę samą otchłań, z której nigdy tak naprawdę nie wyszedł. Nie wiedział, jak długo tam siedział. Może godzinę, może kilka. Ludzie przechodzili korytarzem, pielęgniarki zmieniały bandaże, lekarze szeptali między sobą, ale dla niego świat przestał istnieć. W końcu podniósł się powoli. Ostatni raz spojrzał na syna. Nie odchodź. Jego własny głos był niemal obcy. Nie wiedział, czy mówi do Marcina, do siebie, czy do kogoś, kto nigdy nie odpowiadał na jego modlitwy. Nie wrócił do domu. Nie mógł tam wrócić. Wyszedł ze szpitala i zaczął iść. Nie miał celu. Po prostu szedł przed siebie, jakby ruch mógł zagłuszyć myśli. Mijał znajome ulice, ale nie zwracał uwagi na ludzi, na światła, na sklepy, na dźwięki miasta. Jego myśli były jak pusty, czarny tunel, z którego nie było wyjścia. Nie wiedział, jak długo szedł.
Ale w końcu zatrzymał się przed restauracją. Chwycił klucz, przekręcił go w zamku i wszedł do środka. Nie zapalił światła. Stał w ciemności, nasłuchując własnego oddechu. I wtedy go zobaczył. Przy jednym ze stołów siedział mężczyzna. Był starszy, z siwą brodą, zmęczonymi oczami i ubraniem, które wyglądało na znoszone, ale czyste. Józef przez chwilę stał nieruchomo, zanim jego głos wypełnił pustkę. Kim jesteś? Obcy uniósł głowę i spojrzał na niego z łagodnym uśmiechem. Przepraszam, że przeszkadzam, panie. Widziałem, że pan otwiera i... Nie jadłem od dwóch dni. Czy mógłby mi pan pomóc? Józef zaciągnął powietrze. Powinien powiedzieć nie. Powinien wyrzucić go na ulicę, zamknąć restaurację i wrócić do swojego bólu. Ale coś w spojrzeniu tego człowieka powstrzymało go przed tym. Westchnął i ruszył do kuchni. Z lodówki wyjął chleb, kawałek mięsa, kilka warzyw. Przygotował proste danie, podgrzał je i postawił przed starcem. Mężczyzna spojrzał na talerz z wdzięcznością. Zanim sięgnął po widelec, złożył dłonie i zamknął oczy w krótkiej modlitwie. Józef zacisnął szczękę. Nie musisz tego robić. Nie wierzę w takie rzeczy. Starzec otworzył oczy i spojrzał na niego łagodnie. To, że pan nie wierzy, nie znaczy, że Bóg znika. To tylko znaczy, że jeszcze go pan nie znalazł. Józef poczuł nieprzyjemne ukłucie w środku. Kim pan jest? Piotr Lewandowski. To nazwisko nic mu nie mówiło. Ale miał dziwne przeczucie, że ten człowiek nie pojawił się tutaj przypadkiem. Minęło kilka dni, a Józef wciąż krążył między domem a szpitalem, nie mogąc znaleźć dla siebie miejsca. Chociaż lekarze mówili to samo, że stan Marcina był krytyczny, że należało przygotować się na każdą możliwość, Józef odmawiał przyjęcia tego do wiadomości. Nie miał już sił na żałobę, a jednocześnie nie potrafił uwierzyć w cud. Siedział przy łóżku syna, obserwując jego spokojną twarz. Czasem wydawało mu się, że jego palce drgnęły, że powieki uniosły się na ułamek sekundy. Ale to było tylko złudzenie. A potem w drzwiach pojawiła się Walentyna. Przyszłam pomodlić się za Marcina. Jej głos był spokojny, ale pełen czegoś, czego Józef nie potrafił określić. Może to była nadzieja, a może zwykła upartość. Rób, co chcesz. Westchnął zmęczony, nie mając sił na kolejne dyskusje. Walentyna podeszła do łóżka i delikatnie wzięła dłoń Marcina w swoje ręce. Jej palce były ciepłe, a dotyk pewny. Zamknęła oczy i zaczęła szeptać modlitwę. Jej głos był cichy, lecz pełen przekonania. Józef słuchał, choć nie chciał. Było coś hipnotyzującego w sposobie, w jaki wypowiadała każde słowo, jakby nie było wątpliwości, że ktoś ją słyszy.
I wtedy to się stało. Palce Marcina drgnęły. Najpierw lekko, niemal niezauważalnie, ale Józef to dostrzegł. Oczy natychmiast mu się rozszerzyły. Marcin? Serce zaczęło mu walić, gdy zobaczył, jak powieki syna poruszyły się, a potem otworzyły. Józef zerwał się na równe nogi, kompletnie oszołomiony. Marcin, słyszysz mnie? Jego syn spojrzał na niego nieco zamglonym wzrokiem. Przez chwilę wyglądał na zdezorientowanego, jakby budził się z bardzo długiego snu. Tato? Głos był słaby, chrapliwy, ale żywy. W tym momencie do pokoju wbiegli lekarze i pielęgniarki. Gdy zobaczyli, co się dzieje, ich twarze wyrażały szok. To niemożliwe, szepnął jeden z nich, przeglądając kartę pacjenta. Zaczęła się gorączkowa akcja. Sprawdzali jego parametry, zadawali pytania, monitorowali reakcje. Nie potrafili jednak wytłumaczyć tego, co właśnie się wydarzyło. To cud, powiedziała Walentyna, patrząc na Józefa z uśmiechem pełnym triumfu. Ale on nie odpowiedział. Patrzył na syna, próbując zrozumieć, co właśnie się stało. Przez całe życie odrzucał wiarę, nie wierzył w znaki, w cuda, a jednak coś się w nim poruszyło. Minęły kolejne tygodnie. Stan Marcina szybko się poprawiał. Lekarze nadal nie umieli wyjaśnić, jak to było możliwe. Mówili coś o niewyjaśnionych reakcjach organizmu, o medycynie, której nadal nie rozumieli w pełni. Ale Walentyna wiedziała swoje. Józef unikał rozmów na ten temat. Nie chciał przyznać, że czuł niepokój. Było coś w tym wszystkim. Coś, czego nie potrafił logicznie wytłumaczyć. A potem przyszło kolejne wydarzenie, które wstrząsnęło nim do głębi. Ślub Marcina i Walentyny. Było to skromne, ale piękne wydarzenie. Rodzina, przyjaciele, kilku bliskich klientów restauracji. Józef siedział w pierwszym rzędzie, patrząc na swojego syna i kobietę, która, choć tak inna od niego, stała się dla niego kimś ważnym. I wtedy go zobaczył. Piotra. Stał w tłumie na końcu sali, w tym samym starym płaszczu, z tym samym spokojnym uśmiechem. Józef zamrugał, ale gdy spojrzał ponownie, Piotra już tam nie było. Rozejrzał się, wstał, odszedł kilka kroków, szukając go wzrokiem. Widział ktoś tego starszego mężczyznę? Zapytał nagle pierwszą osobę, którą miał pod ręką. Jakiego mężczyznę? Zapytała kobieta zdezorientowana. Tego z siwą brodą, w płaszczu. Stał tam przed chwilą, ale nikt go nie widział. Nikt nie wiedział, o kim mówił. Wtedy Józef poczuł coś, czego nie czuł od lat. Niepewność. A potem pytanie, które nie dawało mu spokoju. Czy Piotr w ogóle istniał?
Czas mijał, a życie toczyło się dalej, choć w sercu Józefa wciąż istniała luka, której nie potrafił nazwać. Nie było już szpitalnych korytarzy, lęku przed utratą syna, tajemnicy związanej z Piotrem, a jednak coś w nim wciąż się zmieniało. Pewnego wieczoru Marcin i Walentyna przyszli do restauracji. Ich twarze promieniały, mieli w sobie tę nieopisaną radość, którą mogą odczuwać tylko ludzie stojący u progu nowego etapu życia. Tato, mamy dla ciebie wiadomość. Marcin spojrzał na Walentynę z czułością, a ona ścisnęła jego dłoń. Józef odłożył szmatkę, którą przecierał ladę. Słucham, będziemy mieli dziecko. Słowa te zawisły w powietrzu, a Józef poczuł dziwne ciepło w piersi. Przez chwilę nie wiedział, co powiedzieć. Dziecko? Powtórzył cicho, jakby musiał upewnić się, że naprawdę to usłyszał. Tak. Jestem w trzecim miesiącu. Walentyna uśmiechnęła się, a w jej oczach widać było czystą radość. Józef skinął głową, próbując znaleźć właściwe słowa. To dobra wiadomość. Marcin zaśmiał się, podchodząc bliżej. Dobra? Tylko tyle? Tato, będziesz dziadkiem. Dziadkiem. To słowo wywołało w nim dziwne uczucie. Nie był pewien, czy był gotowy, by to zaakceptować, ale gdy spojrzał na Walentynę, dostrzegł w niej coś, co przypomniało mu Klarę, tę samą siłę, tę samą niezachwianą wiarę. Wybraliśmy imię. Józef podniósł wzrok. Jakie? Walentyna i Marcin spojrzeli na siebie, po czym odpowiedzieli jednocześnie. Piotr. Józef poczuł, jak coś w jego wnętrzu się zatrzymuje. Przez ułamek sekundy miał wrażenie, że ktoś uderzył go w pierś. To nie mogła być przypadkowa decyzja. Nie powiedział im nigdy o Piotrze. Nigdy nie wspomniał o mężczyźnie, który pojawił się w jego restauracji, który zniknął bez śladu, który sprawił, że po raz pierwszy od lat zaczął się nad czymś zastanawiać. A jednak to imię wróciło do niego. Piotr? Zapytał, starając się brzmieć spokojnie. Tak, po prostu poczuliśmy, że to odpowiednie imię. Marcin wzruszył ramionami. Coś nas do niego przyciągnęło. Józef nie odpowiedział. Tego wieczoru, gdy został sam, długo siedział przy jednym z restauracyjnych stołów, wpatrując się w ścianę, na której wisiały zdjęcia jego rodziny.
Przypomniał sobie moment, gdy zobaczył Piotra na ślubie, moment, gdy zniknął, pozostawiając po sobie jedynie pytania. Czy to możliwe, że to wszystko miało jakiś sens? Tego wieczoru zasnął wcześniej niż zwykle. I wtedy przyśnił mu się Piotr. Stał w tym samym płaszczu, z tym samym spokojnym uśmiechem co zawsze. Jego oczy były ciepłe, ale przenikliwe, jakby widziały więcej, niż Józef mógłby pojąć. Moja misja dobiegła końca. Głos Piotra był łagodny. Teraz możesz iść swoją drogą. Józef chciał coś powiedzieć, zapytać, kim naprawdę był ten człowiek, dlaczego się pojawił, ale zanim zdążył otworzyć usta, Piotr zaczął się oddalać. Poczekaj. Piotr tylko się uśmiechnął. Już mnie nie potrzebujesz. Józef obudził się nagle, czując, jak jego serce bije mocno w piersi, ale nie czuł lęku. Czuł coś, czego nie czuł od lat. Spokój. Nigdy więcej nie zobaczył Piotra, nigdy nie dowiedział się, kim naprawdę był. Czy był zwykłym człowiekiem, czy czymś więcej, czy pojawił się przypadkiem, czy został wysłany, by coś zmienić. Ale pierwszy raz od bardzo dawna nie miało to znaczenia. Odpowiedzi, których szukał przez całe życie, nie były już potrzebne. Znalazł coś znacznie cenniejszego. Wiarę. I to było wszystko, czego kiedykolwiek potrzebował. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić wzruszających historii takich jak ta.